Cześć, witam Was w mikrorecenzji Strażnika Sadu Cormaca McCarthy'ego. Jest to recenzja standardowo instagramowa, bo po pełną recenzję zapraszam Was na mój kanał na YouTube. I jeśli chodzi o tą książkę Cormaca, to niestety nie dowiózł on. Tutaj mam standardowo oczywiście mój ekran i o ile droga była genialna, Krwawy południk już nie tak bardzo, To nie jest kraj dla starych ludzi też świetny, w sensie oczywiście też mieli adaptację, W ciemności też była adaptacja, no to Strażnik Sadu już nie. Dużo to wszystko słabiej, miałem wrażenie, jakby to była jakaś taka opowieść bez ładu i składu prowadzona gdzieś tam do przodu, także ode mnie niestety leci 7 na 10, myślę. Zapraszam po więcej na YouTube. Jeśli natomiast chcielibyście wygrać bon do Empiku albo mielibyście pytania do autorów, którzy będą się pojawiali raz w miesiącu, no to zapraszam Was oczywiście na moją kartę społeczności. I to już wszystko. Dzięki. Cześć.